Ale ja dzisiaj pięknie pachnę. Wygrzebałam w moich kosmetykach wodę toaletową, którą kiedyś kupiłam w sklepie na Starówce. To był taki sklep z mydłami, z bombami kąpielowymi. Tam tak pięknie pachniało w tym sklepie. Wtedy skusiłam się właśnie na taką maleńką buteleczkę wody toaletowej i to jest o smaku, o smaku, o zapachu e, owoców, głównie z przewagą e, truskawki. Przesłodki zapach. Mm. Tak wygląda buteleczka z bliska. O, ja ją sobie tutaj postawię na widoku i będę pamiętać, żeby używać. Dzisiaj wskoczyłam w sukienusie. Lubię, jak jest wygodnie chodzić po domu, a dzisiaj nigdzie nie wychodzę. Dzisiaj jedynie czekam na kuriera, bo przywiezie mi album ślubny. Eee, strasznie szybko jakoś to zamówienie zostało zrealizowane, e, bo ta oprawa, którą wybrałam do albumu, miała być dostępna od pierwszego lutego. Mm, a oni już zrobili. Musiałam zużyć resztkę szpinaku, więc zrobiłam sobie jajeczniczkę z salami i ze szpinakiem. Suplementacja musi być. Kurier dzwonił i zaraz u mnie będzie z paczuchą od Crystal Albums. Jezu, śniadania nie dadzą skończyć, już mi tutaj paczki przynoszą. Dobra, nie ma co czekać, otwieram, zawsze podjarka przy otwieraniu paczek od kryształków. Dziękuję, że nas wybierasz. Twoją paczkę spakowała Natalia. No i są odbitki. Tutaj są odbitki właśnie zestawy dla rodziców. E, tutaj jest pudełeczko jeszcze dla moich klientów ślubnych z pendrive'em, to też zaraz pokażę w sumie. No i jest nasz album ślubny. Mega duży, trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Najlepsze, czyli nasz album ślubny zostawię na koniec do pokazania. Najpierw pokażę pudełeczko, które zamówiłam dla Kasi i Piotra. W środku... O kurde, źle to zrobiłam, źle to zrobiłam. Takie pudełeczko i w środku mieści się pendrive. Taki pendrive, jasne drewno, olcha. Zapakowane właśnie w takie pudełko. O, tutaj ma swoje miejsce, tak się prezentuje. Więc tak, to trzeba będzie wysłać. Zajrzę jeszcze do odbitek, czy tu wszystko się zgadza. O, tego nie pokażę, bo to też dla kogoś. No i tutaj nasze zdjęcia. Super. Odbitki piętnaście na dwadzieścia trzy. Ja zawsze zamawiam z rameczką białą. To się tak ładniej prezentuje moim zdaniem.
Myślę, że nasze zdjęcia mogę pokazać. Tutaj jest jedno takie nasze romantyczne zdjęcie w ciemności. O, tutaj zdjęcie z tortem. To są właśnie zdjęcia dla rodziców, więc ja je zapakuję w takie ładne eko pudełko i wręczymy. O, tutaj jeszcze zdjęcie z pierwszego tańca. Te akurat zdjęcia są chyba w albumie też. I tutaj z naszym autem ślubnym. No, także tak to wygląda. I teraz pokazuję album. <gasps> Ja! Oh my gosh! Boże, ja nie wiedziałam, że te grawery tak ślicznie wyglądają. Żadna z moich par niestety nie zamawiała z takim gotowym szablonem, ale to wygląda pięknie. Zobaczcie, zobaczcie ten nadruk. Jestem zachwycona tym dużym grawerem po środku. Po prostu jestem zachwycona. Pierwszy raz wybrałam dostępny szablon. Crystal Albums ma w swojej bazie właśnie kilka takich szablonów. Tutaj jest gruba litera, więc też on jest automatycznie bardziej widoczny w porównaniu do tego albumu, gdzie tutaj właśnie mamy tekst. Arek i Paulina dwa tysiące dwadzieścia. To jest akurat album z naszej pierwszej sesji. Jak jeszcze nie byliśmy narzeczeństwem, to sobie zrobiliśmy taką sesję rocznicową. Tutaj jest okładka welurowa, a tutaj albumu ślubnego to jest skóra, miękka skóra. Ale zajrzyjmy do środka. Ja już poleciałam z relacją na Instagramie, zaprezentowałam mój album, musiałam się pochwalić. Ekscytacja jeszcze trwa, nie mogę się napatrzeć, tylko przeglądam, już chyba z dziesięć razy przeglądałam, przyjrzałam się każdemu detalowi. Mm, lubię takie rzeczy. Lubię rzeczy, które cieszą oko. Ten album będzie miał jakieś honorowe miejsce w naszym domu, na jakiejś półeczce. Przed chwilą był u mnie drugi kurier, przywiózł paczkę jeszcze z zamówienia wyprawkowego, bo ostatnio mówiłam właśnie na vlogu, że było opóźnienie jednej paczki.
Eee, czy tu jest koc? Jest koc, dobrze. Dobrze. Tutaj mam ten kokon, ale ja to odeślę. Mi to się nie podoba. To nie jest fajne. E, ogólnie fajnie, że ten kolor, to jest taki szary kolorek w środku biały. Super, ale to w ogóle nie jest... Myślałam, że to będzie głębsze i jak ja patrzyłam na kokony w sklepie, to one były takie, no fajniejsze, a to jest takie... Nie. To idzie na odsyłkę. Nie podoba mi się. Niestety. Dobra, lecimy z kolejnym zamówionkiem. Tutaj z kolei mam rożek. Po stronie zewnętrznej wygląda tak. Fajny, przyjemny materiał. W środku taki wzorek, jeżyki, króliczki, chmurki. Fajny. Myślę, że, myślę, że to zostanie u mnie. Wow! Patrzcie, ej, to ładne jest. To mi się podoba. Jest naprawdę milutki materiał. Kolor super. Tutaj taka kartka taka słodka. Tak, rożek ze mną zostaje. Jeszcze taki szary kocyk z falbanką. Nie jest jakieś duże. Fajne. To sobie zostawię. Ale jestem zawiedziona tym kokonem. Nie jest taki fajny jak te kokony, które widziałam w sklepie. To jest tylko takie lekkie podwyższenie. W ogóle nie jest głęboki. W ogóle nie ma poczucia, że to dziecko będzie tutaj bezpieczne w tym kokonie. No, nie podoba mi się to. Mm-mm. To odsyłam. My dzisiaj na obiad jedliśmy z Arusiem kotlety z piersi z kurczaka w panierce. Taki schabowy, ale z piersi z kurczaka. <laughs> Jak to my mówimy. Kroję sobie teraz owocka na deserek, można powiedzieć. Muszę jeszcze pozmywać. Ciągle to zmywanie, ciągle to zmywanie, tak jak z praniem. Niekończąca się historia. Trochę szkoda, że muszę zwracać tą paczkę. Na szczęście zamawiana na Allegro. Na Allegro jest to tyle fajnie, że są darmowe zwroty. Drukuję tylko etykietkę, pakuję w pudełko, w którym przyszło i leci z powrotem. Także dla mnie to jest mega wygodne, bo jak się zamawia w sklepach internetowych, to różnie z tym bywa i często trzeba płacić za przesyłkę, a na Allegro jest fajnie. Także doceniam, doceniam i jestem wierną fanką Allegro. A dodatkowo jak zamawiam w różnych sklepach internetowych, czy tam na Allegro właśnie, to też zamawiam przez tipli mm, i dostaję zwrot za zakupy. Nie są to duże kwoty, są to grosze, ale tak grosz do grosza i się trochę uzbiera tego zwrotu. Zastanawiam się, czy nie zrobić naleśników na kolację. Zajrzę do mojego przepiśnika. Dobra, czyli wszystkie składniki mam. Aruś dzisiaj otworzył konfiturkę, taki dżemik, więc zrobię dzisiaj naleśniki na kolację. To jest mój przepiśnik. Na razie jeszcze mam mało tutaj przepisów.
Ale jak zrobię coś dobrego, czy znajdę jakiś fajny przepis w internecie, zrobię i mi bardzo zasmakuje, to wtedy sobie tutaj na bieżąco zapisuję. No i gromadzę przepisy. E, tak. Ja jeszcze takie rzeczy jak placki, naleśniki. No powinnam już te rzeczy z pamięci robić, ale jednak nie. <laughs> Trzymam się przepisu i proporcji. Aruś poszedł na spacer, ale się bardzo ucieszy, bo on uwielbia takie słodkości. No.
Naleśniczki na kolację super, może nawet jeszcze kakałko zrobimy. Proszę bardzo. Kakałko robię, edukuję się w tym czasie, multitask.
Tylko nie przypal garnka!
Proszę nie być męża.
Proszę nie przypalić garnka. A tutaj naleśniczki się będą zaraz robić.
Jeszcze bulga.
Weź, nagrywaj z nim. No, to pa.